Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy zestaw z serii Lego Minecraft. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłem, dzisiaj zrecenzujemy zestaw z serii Lego Minecraft, a dokładnie zestaw o numerze dwa jeden jeden pięć osiem, żłobek dla pand. No, zestaw ten kupiłem już jakiś czas temu, więc trochę u mnie przeleżał, więc myślę, że pora się w końcu nim zająć. Także co, ja Was zapraszam na speed build i za chwilę szczegółowo omówimy ten zestaw. Słuchajcie, zestaw mam zbudowany i muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie się on prezentuje. I myślę, że omawianie tego zestawu zaczniemy od samej budowli, a potem zajmiemy się figurkami. Konstrukcję w tym zestawie otrzymujemy bardzo prostą, zresztą jakby wskazywało na Minecrafta. Jest to tutaj taki jakby przyczółek dla Alex, która opiekuje się pandami, oraz taki mały ogród jakby z bambusami. I w ogóle bardzo te bambusy fajnie się prezentują. Są to oczywiście też proste konstrukcje, ale naprawdę przypominają one bambusy dosyć z Minecrafta, także bardzo fajnie. To jak widzicie jest taki drobny jakby jeziorko, stawek po lewej stronie. No a z prawej strony naszej budowli mamy właśnie ten przyczółek, takie schronienie jakby dla naszej Alex. To jak widzicie na dole mamy, dostajemy rybę w zestawie. No i tutaj ten budyneczek jest też bardzo prosty. Po lewej stronie widzicie jest drabinka. Co prawda jak dla mnie jest ona dosyć za krótka, ale już zostawmy to. No i u góry tutaj mamy łóżko oraz lampkę. Bardzo fajnie te balustrady zostały zrobione. Także mimo, że jest to prosta konstrukcja, to naprawdę bardzo dobrze wygląda. W zestawie otrzymujemy cztery figurki. Jest to Dorosła panda, mała panda, ocelot oraz figurka Alex, od której może zaczniemy. Jak widzicie, jest to bardzo prosta figurka. Oczywiście głowa jest sześć, sześcianem, nie normalną główką Lego. Bardzo fajny nadruk jest na niej. Na torsie tak samo. No i dodatkowo tu otrzymujemy diamentowy kilof oraz ciastko, które bardzo fajnie wygląda. Na pewno ten nadruk gdzieś wykorzystam. Druga figurka jest to ocelot. Naprawdę bardzo dobrze wygląda. Zobaczcie jego nadruk tutaj na pyszczku. W ogóle to jest nowy element, ta cała głowa. I mimo że jest zbudowany z klocków, to naprawdę dobrze wygląda. No i oczywiście mamy tutaj dwie pandy. Jest to dorosła panda. Jak widzicie, można ona ruszać głową i możemy ją albo postawić na nogach, albo posadzić. No i dodatkowo tu otrzymuję kawałek bambusa, który sobie konsumuje. No i tu jest jeszcze dziecko pandy. Główka jest dokładnie taka sama jak u dorosłej, tylko po prostu ciało zostało e, jako mniejsze zbudowane. No i też rusza ona głową. Bardzo w ogóle fajny jest nadruk tej pandy, bardzo słodko wygląda. Także figurki naprawdę są bardzo fajne w tym zestawie. Podsumowując zestaw Lego Minecraft dwa jeden jeden pięć osiem Żłobek dla pand jest naprawdę bardzo fajnym zestawem, szczególnie jak ktoś jest fanem Minecrafta. Otrzymujemy tu nawet ciekawą budowlę oraz naprawdę bardzo fajne figurki, szczególnie tutaj pandy bardzo są fajnie zbudowane i fajne nadruki mają. Także ja jestem zadowolony, że ten zestaw trafił do mojej kolekcji. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.